Ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe means I love you. Yes, ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe means I love you, girl.
Nasza skóra wygląda pięknie tylko wtedy, gdy jest odpowiednio nawilżona. Szczególnie latem warto podkreślić opaleniznę, wybierając preparat z drobinkami.
Ja powiem szczerze, że nie mogłam się doczekać na ten odcinek. E, mam dla Was super produkty do polecenia. Zacznę od e, masełka ma- e, marki Bielenda. Ma bardzo ładne, delikatne drobinki. Świetnie nawilża, szczególnie latem, kiedy skóra jest przesuszona. Od razu po posmarowaniu po godzinie pojawia się delikatnie brązowy odcień skóry. I nie, nie jest to ten żółty odcień, którego nie lubimy, który często pojawia się przy samoopalaczach, ale taki delikatnie brązowy. Te drobinki się świetnie utrzymują. I co mogę powiedzieć więcej? Że świetnie pachnie. I kosztuje czternaście złotych.
To ja pokażę coś tańszego. I to jest Eco Hibiscus marki Cztery Pory Roku, balsam rozświetlający. Jest to produkt, który jako jeden z niewielu posiada certyfikat ecocert. Nie zawiera on parabenów. Balsam delikatnie rozświetla i bardzo przyjemnie nawilża. Te drobinki nie są, nie są bardzo widoczne, natomiast jest taki bardzo przyjemny, subtelny efekt. Koszt tego balsamu to jest dziewięć złotych.
Ponieważ często zwracałyście uwagę, że prezentujemy tutaj drogie kosmetyki, znalazłam coś naprawdę taniego. Jest to jeden z najtańszych kosmetyków, które udało mi się znaleźć, polskiej firmy Marion. Za sto mililitrów tego balsamu zapłacimy około pięć sześć złotych. A produkt jest świetny i można go porównać do tych z naprawdę wysokich półek. Nie dość, że doskonale nawilża, to ma jeszcze piękne drobinki, które akurat jeżeli nie jesteście zwolenniczkami takiego efektu złocenia skóry, to może się nie sprawdzić, bo on tych drobinek ma całkiem sporo. Mają złoty kolor i pięknie podkreślają opaleniznę. Ja gorąco polecam.
Przyniosłam dzisiaj ze sobą do studia kilka olejków i między innymi chciałabym opowiedzieć o tym Naturel Argon. To jest suchy olejek do ciała i do włosów. To jest połączenie trzech olejów: oleju arganowego, oleju sezamowego i oleju z um, orzechów laskowych. Produkt zawiera mm, drobne, mieniące się drobinki. Można bez...
Ładnie wygląda w opakowaniu.
Bardzo ładnie wygląda i ma bardzo przyjemny zapach. Jeżeli chodzi o koszt, to jest osiemdziesiąt osiem złotych. Produkt można stosować zarówno na końcówki włosów, w celu nawilżenia, jak i na całe ciało.
Kolejny produkt, który dzisiaj dla Was przyniosłam, jest to Soraya. Oprócz tego, że doskonale nawilża, to pozostawia delikatne drobinki na skórze. Dla mnie największą zaletą tego produktu jest jego zapach, jego poziomkowy zapach, który się dosyć długo utrzymuje na skórze. I rzadko zdarza się produkt, który pachnie aż tak apetycznie, w związku z czym stał się jednym z moich ulubionych balsamów, które stosuję na co dzień. Jego cena to jest czternaście złotych.
Kolejny suchy olejek do ciała z drobinkami złota. To jest olejek marki Nuxe. Wiesz dobrze, że nie jestem fanką drobinek, natomiast jestem oczarowana tym produktem. Drobinki są bardzo drobne, ale one w przepiękny sposób błyszczą. Co więcej, ten olejek nie zostawia śladów na ubraniu. To jest, to jest bardzo istotne.
Tak, to bardzo ważne.
Ja go stosuję na włosy, na policzki i na ciało. Czasem też na dekolt i na ramiona. Oczywiście e, mówię tutaj o wieczornych wyjściach, bo w ciągu dnia jakby te drobinki mnie nie przekonują. Jeśli chodzi o koszt, to jest około mm, dziewięćdziesiąt złotych.
Ja w takim razie może pokażę mm, podobny produkt. Jest to żel nabłyszczający marki Sephora. I dla odmiany...
To jest żel do mycia, czy to jest żel do wsmarowania?
Nie, to jest żel do wsmarowania na skórę. Natomiast jak widzicie, te drobinki są nie tylko złote, ale i srebrne. Jego ogromnym, jego ogromną zaletą jest również zapach, który mi kojarzy się z orzechem laskowym. Nie stosuję go na co dzień, bo te drobinki faktycznie są mocno widoczne. Natomiast na imprezę wieczorną albo na jakieś wesele świetnie się nadaje i ten zapach trochę jak taka woda perfumowana dosyć długo się utrzymuje na skórze i naprawdę jest bardzo apetyczny. Cena tego produktu trzydzieści dziewięć złotych.
No i super efektowne opakowanie.
Tak, bardzo ładnie wygląda.
To ja mam jeszcze jeden olejek e, do ciała i to jest marka Pat and Rub, polska marka, już o niej wspominałyśmy w naszym programie. To jest olejek, który zawiera tłoczone na zimno oleje. Skóra po użyciu tego olejku bardzo fajnie, tak kokieteryjnie błyszczy. Niestety ja mam problem z aplikacją. No jest taki, taki troszeczkę się leje i brudzi tutaj przy zakrętce.
Leje się troszeczkę za bardzo.
Używałam tego preparatu na ramiona, dekolt i plecy i faktycznie on zrobił, on zrobił wrażenie na imprezie, bo zwracał uwagę. Koszt tego produktu to jest około osiemdziesiąt pięć złotych.
Ja zgrabnie przejdę do mojego absolutnego hitu. Już nie mogłam się doczekać, aż Wam to pokażę. To jest nowość marki Avon, masło do ciała Planet Spa.
Ma piękny złoty kolor. Wprawdzie drobinek nie ma i nie zostawia tych drobinek na skórze, natomiast delikatnie ją rozświetla, doskonale nawilża, y, zawiera oliwę z oliwek i zapach. Pachnie truflą czekoladową, ale musicie sprawdzić to sami. Po prostu zapach stuprocentowej czekolady. Jego cena to jest czterdzieści trzy złote, natomiast e, szczerze dałabym e, za niego nawet dwukrotnie więcej.
I na koniec chciałabym powiedzieć o rozświetlaczu do twarzy. To jest marka Benefit i Sunbeam. Ten rozświetlacz rozjaśnia i dodaje blasku. Zastanawiające jest opakowanie. Ono jest niestety bardzo małe, bo to jest tylko trzynaście mililitrów, natomiast przypomina on lakier do paznokci. Pędzelek, który znajduje się tutaj w środku, on ułatwia aplikację. W ten sposób nie tworzy żadnych smug na twarzy. Naprawdę wystarczy mała kropelka, żeby uzyskać ten efekt rozświetlenia. Niestety koszt tego rozświetlacza to jest sto dziesięć złotych, natomiast produkt jest bardzo wydajny. Także fanki marki Benefit będą zachwycone.
Coś dla Was. Opalone ciało, które mieni się tysiącem złotych drobinek, pięknie podkreśla opaleniznę. Na rynku kosmetyków takich mamy niezliczoną ilość. My z Karoliną przedstawiłyśmy Wam nasze ulubione kosmetyki. Polecamy, żebyście je wypróbowały, ale wybór należy oczywiście do Was. Zapraszamy Was za tydzień na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.